A to tam się nie gra tylko w kości? W sumie to jak w Wiedźminie 3, tylko w Gwinta się w sumie gra, ale nie, w Kingdom Come jednak o wiele więcej się gra niż w Wiedźmina. W Wiedźminie to w sumie masz odblokowanego Gwinta i grasz tylko w Gwinta, a tutaj jednak grasz o wiele więcej, mi się wydaje, wiesz? To jest. Czy realizm szkodzi grom? Kurczę, ten kanał jest świetny. Ostatnio oglądaliśmy tam z kolorami związany tam film. Świetny w ogóle to był film. I teraz sobie najpierw się zastanówmy. Ja tak uwielbiam, zanim zaczniemy oglądać jakiś film, to ja najpierw sobie przemyślę w ogóle ten temat, który jest narzucony w danym filmie, powiem swoje 5 groszy tak <laughs> zwane i dopiero potem przechodzimy do materiału. To mi się tak giga w ogóle zawsze podoba, że ja tak robię. <laughs> Ale czy realizm szkodzi grom? I szczerze powiedziawszy, to jest ciężki temat, bym powiedział, ponieważ ogólnie tam na miniaturce jest Kingdom Come, tam jest scenka z Kingdom Come'a. Ja na przykład wam powiem, że ja bardziej się odniosę na przykład do GTA, które no teoretycznie jest grą realistyczną, jakby tam nie patrzeć, gdzieś tam ta fizyka, jaka występuje w tej grze, no to jest ona realistyczna, no nie ma co się oszukiwać. Ta postacie się potrafią dosłownie wywracać, przewracać i tak dalej. Widać, że ta postać jakby ma swoją masę ciała, że występuje też grawitacja. Tylko że właśnie, występuje grawitacja na naszą postać, ale na samochód już niekoniecznie. <laughs> My tam potrafimy chyba z tego co kojarzę robić salta w GTA 5. Tutaj oczywiście głównie się odnoszę do GTA 5. No tam potrafimy robić salta, więc w pewnym momencie można powiedzieć, że to jest takie chyba szkodliwe, nie? Że mówimy sobie tak, że no ta gra jest realistyczna, ta gra jest świetna, bo właśnie tutaj fizyka jest zachowana i w ogóle, a teraz ktoś zacznie w to grać i tak spojrzy, ty stary, ja mogę 360 zrobić samochodem w powietrzu. No to jest... To występuje właśnie w GTA. Także ciekawe właśnie, jaki tutaj będzie temat poruszony, jakie gry też będą tutaj poruszone tutaj w tym materiale. Dobra, no przechodzimy do materiału. Giga się jaram. Lecimy.
W internecie często możemy natknąć się na komentarze graczy, że jakiś element pozbawia grę realizmu, przez co ta zwyczajnie traci klimat. Wystarczy wspomnieć niesławną opcję modyfikowania wyglądu żołnierza z Battlefielda 5, który powodował wysyp postaci rodem z komiksu. Przeszkadzało to wielu graczom, gdyż odbierało to możliwość wczucia się w klimat II wojny światowej. Ale właśnie, czym w ogóle jest realizm w grach? Otóż niczym innym jak odwzorowaniem świata rzeczywistego w grze komputerowej za pomocą wielu mechanik. Przykładowo realistycznej grafiki czy zachowaniu postaci niezależnych, które symulują zachowanie prawdziwych ludzi. Jeśli chcielibyśmy przedstawić najrealniej II wojnę światową, tak uzyskalibyśmy symulator, w którym ginie się stosunkowo szybko, ewentualnie lwią część czasu spędzamy poza rejonem walk. W takim przypadku ilość graczy Battlefielda osadzonego w realiach największego konfliktu zbrojnego w historii szybko by spadła, gdyż gracze zwyczajnie czuliby się znudzeni rozgrywką.
Gry w pewien sposób przyzwyczaiły nas do pewnej umowności w świecie przedstawionym, balansują zazwyczaj pomiędzy grywalnością a realizmem. Gracze często poszukują metod, aby urealistycznić poszczególne tytuły po to, aby zwiększyć imersyjność podczas grania. Tak dla przykładu, sporą popularnością w grach serii Battlefield cieszy się tryb hardcore, zmieniający nieco zasady panujące w podstawowym trybie rozgrywki. W trakcie grania w tryb hardcore możemy przypadkowo zneutralizować naszego towarzysza broni, nie mamy możliwości sprawdzenia stanu naszego zdrowia ani jego automatycznego odnawiania, sprawdzenia ilości amunicji oraz to, co najlepsze, czyli nie możemy oznaczać przeciwników oraz nie mamy minimapy. Ograniczenie interfejsu do minimum powoduje, że gra staje się mocniej imersyjna, jednak nie wszyscy gracze preferują tego typu rozgrywkę, więc mamy wybór pomiędzy normalnym a hardkorowym trybem.
O kurczę. Fajne.
Jednak czasem realistyczne mechaniki rozgrywki są zaimplementowane do podstawowej wersji gry, bez możliwości wyboru. Tak, wiecie, za co uwielbiam serię Gothic? Klimat, opowieść czy rozwijanie bohatera to bez wątpienia najistotniejsze elementy, które sprawiały, że grało się tak naprawdę fajnie. Jednak to, co wyróżniało serię na tle innych gier TPP, to zdecydowanie realizm. Jak dziwnie by to nie zabrzmiało, gdyż dziś mechaniki z Gothica postrzegamy raczej jako coś dość mocno umownego, to swego czasu robiły one naprawdę duże wrażenie na graczach. Zapada noc, a my nie mamy pochodni, więc aby wyruszyć w podróż przy odpowiednim oświetleniu, postanawiamy się przespać. Chcemy stworzyć miecz, więc musimy się najpierw nauczyć cechu kowalstwa u lokalnego kowala, a następnie musimy zdobyć odpowiednie przedmioty, aby ów miecz wykuć. Jeśli już mamy wszystko, co potrzebujemy oraz znamy podstawy kowalstwa, to możemy zabierać się do pracy. Nie uświadczymy tutaj automatycznego wytwarzania broni, która od razu pojawia się w naszym ekwipunku, tylko musimy sami wykonać interesujący nas oręż. Tak w dość umowny sposób mamy okazję zapoznać się z pracą kowala, gdyż w rzeczywistości wykuwanie miecza trwa znacznie dłużej oraz poprzedzają to lata nauki oraz praktyki. Inną dość ciekawą
Kurczę, ale giga fajne jest to ogólnie. No ja tylko Gothica to jeden ogrywałem w sumie i to na streamie ostatnio. Ja nigdy w życiu nie grałem w Gothica i dopiero właśnie ostatnio na streamie w ogóle, przecież pierwszy raz w ogóle go ogrywaliśmy. I generalnie ja pierwszy raz w życiu grałem w Gothica teraz, tak naprawdę, w swoim życiu można powiedzieć. To nie wiem, z miesiąc temu ogrywaliśmy tego Gothica, czy 2 miesiące temu, no coś takiego generalnie. Chyba 2 miesiące temu ogrywaliśmy tego Gothica 1. I w jedynce, nie wiem, jak jest w dalszych częściach, ale w jedynce strasznie mi się podobało to, że tam dosłownie skok z delikatnie zbyt dużej góreczki, wysokości takiej, od razu nam insta giniemy tą postacią. To mi się strasznie podobało, bo to na przykład widać w na przykład teoretycznie Assassinie, nawet tym starym mi chodzi, tych dwójce, jedynce, tam Brotherhoodzie i tak dalej, takich tych początkach Assassinów mi chodzi, to strasznie mi się podobało to, to się w Gothicu mi chodzi, że właśnie jak skaczemy z troszeczkę zbyt dużej górki, insta dead. Totalnie insta dead. A na przykład w Assassinie potrafiliśmy zeskoczyć dosłownie z budynku, tam Takiego średniej wysokości, że tak to nazwę. Dosłownie mogliśmy spaść z dachu, traciliśmy połowę na przykład HP, albo zostawaliśmy na bardzo niskim zdrowiu, ale tak czy inaczej przeżywaliśmy to. Gothic był totalnie niewybaczalny pod tym względem i pokazywał, że jeśli właśnie skoczysz z zbyt dużej wysokości, no to właśnie taki realizm sprawia, że no masz dosłownie połamane nogi i od razu umierasz, nie? Super rzecz, super rzecz. Tak jak w Wiedźminie, kurczę, w Wiedźminie w trójce, na przykład patrząc na przykład mi chodzi o trójkę, nie? Nie wiem, jak w dwójce jest, ale w trójce możesz wyskoczyć z dużej wysokości mimo wszystko. Patrząc na przykład pod względem wysokości, jaką możesz zeskoczyć w Wiedźminie 3 na przykład, a w Gothicu 1, no kurczę, mimo wszystko mi się wydaje, że Gothic 1 na o wiele mniejszych górkach możesz być, żeby zeskoczyć, żeby przeżyć, nie? Mi chodzi. Na o wiele niższych takich można powiedzieć. W Gothicu 3 to jest 2 metry dedek. Kurczę. Musimy chyba zagrać w Wiedźmina 3, szczerze powiedziawszy, żebym sobie przypomniał. Ale wydaje mi się, że chyba w Wiedźminie mogłeś wyskoczyć z większej wysokości. Nie chodzi mi, że z takiej wysokości na przykład, że z dachu budynku, tak jak w Assassinie na przykład, ale na pewno to była większa wysokość niż w Gothicu. Mimo wszystko mi się wydaje, nie?
Mechaniką, która symuluje świat rzeczywisty, to bez wątpienia sztuczna inteligencja. To właśnie dzięki niej postacie w grze zachowują się w taki sposób, abyśmy mieli wrażenie, że świat żyje. Jeżeli wejdziemy do prywatnego domu, to możemy zauważyć, że właściciel bądź właścicielka nie będą zadowoleni z naszych poczynań. Jeśli zaczniemy postępować niezgodnie z prawem, to postacie niezależne mogą donieść na nas organom bezpieczeństwa publicznego, a nas czeka za występek sankcja. To właśnie dzięki takim mechanikom mieliśmy wrażenie, że świat gry jest żywy w przeciwieństwie do innych gier. W samym Gothicu znajdziemy o wiele więcej mechanik, dzięki którym możemy mieć wrażenie obcowania z realizmem. Realizm w grach podzieliłbym na dwie kategorie: wpływający na rozgrywkę oraz ten mający wpływ na świat przedstawiony. Zapewne bardzo dobrze znacie serię Far Cry oraz jej mechaniki. Od trzeciej odsłony mamy całkiem spory wachlarz możliwości na zabawę. Możemy wyzwalać poszczególne posterunki kontrolowane przez przeciwników,
Czekaj, Far Cry to była ta gra, w której ty zeskoczyłeś z wysokości i żeby się uleczyć, to wyciągałeś sobie na przykład kulę z tego, z dłoni. To w tej grze na przykład było. Albo dostałeś kulę, a ty opatrowujesz się, jakbyś dostał jakieś zadrapanie. <laughs> To była chyba ta gra, tak? <laughs> No akurat tutaj ten realizm chyba nie był zachowany pod tym względem, szczerze mi się wydaje.
zbierać potrzebne nam trofea z polowań, czy zwyczajnie zagrać w jedno z dostępnych zadań pobocznych. Jednak to, co najbardziej nas interesuje, to zdecydowanie leczenie bez apteczek. Jason może wyciągać kule oraz inne przedmioty z przedramion, aby zregenerować poziom życia.
Okej, to była ta gra.
Choć może się to wydawać niezbyt realne, to podczas rozgrywki te animacje mogą zdecydowanie sprawić, abyśmy zwiększyli poziom imersji. Nie oszukujmy się, wyciągnięcie gwoździa z dłoni wydaje się czynnością, która zdecydowanie może wpłynąć na nasze zdrowie bardziej niż zjedzenie bochenka chleba. Realizmu w grze dodają jeszcze skórowanie zabitych zwierząt. Nie zbieramy mięsa czy skór bez odpowiedniej animacji.
Może się to wydawać w miarę realistyczne, jednak już w następnej odsłonie animacje wydają się zwyczajnie przeszkadzać, gdyż gra jest dynamiczna, a my musimy czekać, aż nasz protagonista skończy zbieranie trofeów. W piątej części twórcy postanowili sprawić, aby rozgrywka była bardziej dynamiczna, co skutkowało wyrzuceniem niepotrzebnych animacji. W Far Cry 2 nasz protagonista choruje na malarię i co jakiś czas musi zażywać odpowiednie lekarstwo podczas ataku duszności. Jeżeli zignorujemy chorobę i będziemy mieć pustą butelkę na pigułki, to po ataku protagonista zemdleje i obudzi się w kościele. Taka mechanika może wydawać się ciekawa na początku gry, jednak z czasem zwyczajnie zaczyna irytować oraz przeszkadzać w podróżowaniu. Jak możemy zaobserwować, realizm wpływający na rozgrywkę nieraz może zwiększyć imersję, a niekiedy po prostu utrudnić grę.
Mi się wydaje, że gdyby, nie wiem, nie grałem w Far Cry 2, w trójkę jeszcze trochę pograłem, ale w dwójkę nie grałem. I mi się wydaje, że gdyby faktycznie zostawić tą nawet tą chorobę, którą miał ten protagonista, ale dodać na przykład mechanikę tego, że możemy się choć w miarę na przykład uleczyć, przez co te tabletki byłyby o wiele rzadziej potrzebne nam, albo byśmy o wiele mniej po prostu ich zużywali, to to byłoby w sumie spoko. Nie wiem, jak jest, ale wydaje mi się, że chyba właśnie, no chyba autor tego materiału by też powiedział, że możemy się w miarę wyleczyć z tej choroby i byśmy mniej zużywali właśnie tych zasobów typu lekarstwa właśnie tego. No a jednak przez to, że nie możemy tego gdzieś tam, nie wiem, no nie zatamować, ale skrócić tej choroby, gdzieś tam osłabić ją, no to jednak, kurde, faktycznie w pewnym momencie, gdzieś tam już w połowie, pod koniec, no, zwłaszcza pod koniec gry, to już trochę mogłoby być irytujące faktycznie, no. Kurde, dobre.
Realizm w grach został podniesiony na całkiem nowy poziom w 2018 roku, kiedy to premierę miały dwie dość istotne produkcje. Na początku roku mieliśmy premierę gry Kingdom Come Deliverance, która zabrała nas do
I w Kingdom Come'a będziemy grać jeszcze w tym miesiącu na streamach i to jest świetna gra. Będziemy w nią grać przed wypuszczeniem dwójki, tak żeby sobie przypomnieć właśnie jedynkę. Ale jedynka jest fenomenalną grą. Jest cudowną grą. Tam faktycznie występuje realizm na każdym chyba w ogóle kroku, mi się wydaje. Cudowna gra.
XV-wiecznych Czech, gdzie wcieliśmy się w rolę początkującego kowala Henryka. Pewnego dnia sielanka protagonisty dobiega końca, kiedy to jego wioska zostaje zniszczona, a rodzice zabici. Wówczas to Henryk wstępuje na ścieżkę zemsty, jednak aby tego dokonać, będzie zmuszony w pierwszej kolejności przetrwać w niebezpiecznym świecie. Jednak to, co przykuło uwagę graczy, w tym też moją, to osadzenie rozgrywki w świecie jak najbardziej realistycznym. Twórcy starali się stworzyć coś w postaci symulatora, gdzie moglibyśmy zaznajomić się z realiami późnego średniowiecza w środkowej Europie.
Choć fabuła nie jest zła, a postaci zostały napisane w przyzwoity sposób, to głównym daniem produkcji to był zapowiadany realizm obejmujący świat przedstawiony oraz rozmaite mechaniki. Podczas grania nie uświadczymy broni, pancerzy, architektury, ubrań oraz wielu innych elementów nieobecnych w owej epoce. Świat przedstawiony został zrealizowany z niesamowitą pieczołowitością. Zadbano, aby gracz nie tyle miał okazję poznać losy fikcyjnego Henryka ze Srebrnej Skalicy, co zapoznać się ze średniowiecznymi realiami z początku XV wieku. Jak już wspomniałem, w grze uświadczymy mechaniki, których zadaniem będzie tworzenie świata w jak najrealniejszy sposób. Przykładowo, Henryk z racji tego, że jest synem kowala, to nie potrafi czytać. Również walka bronią białą czy strzelanie z łuku nie będzie od początku czymś przyjemnym, gdyż
Tak, bo tam jest właśnie, na pewno autor zaraz pewnie o tym powie, ale świetne właśnie w Kingdom Come było właśnie to, że zaczynamy jako dosłownie ten taki plebs, nic nie potrafimy, nie potrafimy czytać, później się możemy chyba właśnie nauczyć czytać, nie potrafimy walczyć, później wiadomo, możemy się nauczyć walczyć i no w sumie powinniśmy nauczyć się walczyć, bo na tym polega ta gra. I nie potrafimy dosłownie absolutnie nic. I z biegiem czasu szkolimy tą swoją postać. To jest dosłownie, ta gra jest jak symulator. My tworzymy dosłownie tą postać od podstaw totalnie. To jest cudowne, że nie potrafimy nic i nagle totalnie zaczynamy potrafić walczyć, potrafimy robić jakieś kombosy. Wejście na przykład w trzech, czterech bandytów jednocześnie, takich słabszych, nie staje dla nas w ogóle żadnej... To nie jest w ogóle dla nas żaden problem, nie? Ale to jest tak świetne, nie? Że na początku nawet walka 1 na 1 z kimś jest totalnie wyzwaniem dla nas, a później dosłownie wchodzimy i kosimy każdego w tej grze. To jest cudowne po prostu.
czytać. Również walka
A to tam się nie gra tylko w kości? W sumie to jak w Wiedźminie 3, tylko w Gwinta się w sumie gra, ale nie, w Kingdom Come jednak o wiele więcej się gra niż w Wiedźmina. W Wiedźminie to w sumie masz odblokowanego Gwinta i grasz tylko w Gwinta, a tutaj jednak grasz o wiele więcej, mi się wydaje, wiesz? <laughs>
bronią białą czy strzelanie z łuku nie będzie od początku czymś przyjemnym, gdyż twórcy zadbali, aby protagonista był tak samo zaznajomiony z używaniem broni, co przeciętny gracz. W grze zadbano, aby gracz zachowywał się podobnie jak w świecie rzeczywistym. Otóż Henryk co jakiś czas będzie musiał coś przekąsić, umyć się, czy zwyczajnie położyć się spać. Jeżeli nie będziemy dbać o wygląd swojego bohatera, to postacie niezależne będą mieć do nas inne nastawienie. Niektóre mechaniki dodające realizmu sprawiają się całkiem nieźle w budowaniu świata gry, natomiast niektóre zwyczajnie utrudniają rozgrywkę w taki sposób, że realizm niekiedy miejscami zaczyna po prostu irytować, co zniechęca do kontynuowania gry. Drugą grą, która dość mocno namieszała w 2018 roku, było Red Dead Redemption 2. Podobnie jak w przypadku Kingdom Come, twórcy
No trzeba powiedzieć o tym, trzeba o tym powiedzieć, ale no cóż, w Red Dead Redemption 2 jak jest zima, to kurczą się jaja konia. <laughs> No realizm pełną parą. <laughs> Także no trzeba było o tym powiedzieć, ale no faktycznie Red Dead Redemption pod wieloma względami, nawet tym, jest w pełni realistyczny, nie?
Starali się odtworzyć jak najlepiej realia historyczne oraz zasymulować tętniący życiem świat, co bez wątpienia im się udało. Tak oto możemy porozmawiać z postaciami niezależnymi, które w zależności od naszego nastawienia będą zachowywać się różnie. Sam świat został zaprojektowany w taki sposób, abyśmy nie mieli wrażenia, że jest to kolejny generyczny, otwarty świat. Nie uświadczymy tutaj powtarzalnej aktywności pobocznej rodem z gier Ubisoftu, gdzie po krótkim czasie zaczyna nas to zwyczajnie nużyć. Samo tempo rozgrywki jest niesamowicie powolne, nie uświadczymy tutaj szybkiej podróży, tylko będziemy musieli udać się w każde miejsce na piechotę bądź konno. Dzięki takiemu zabiegowi mamy okazję popodziwiać różne detale, na które zwyczajnie nie zwrócilibyśmy uwagi, grając dynamicznie. RDR 2 pod względem graficznym to prawdziwe arcydzieło. Postacie, zwierzęta, obiekty oraz to, co najbardziej zwraca naszą uwagę, czyli krajobrazy, zostały zrealizowane z najwyższą pieczołowitością. Ale to, co sprawia,
Muszę kiedyś zagrać w Red Dead Redemption 2. Z tego, co słyszałem w Red Dead Redemption 2, ja w ogóle grałem kiedyś w Red Dead Redemption, ale to odpaliłem to na godzinę i wyłączyłem. <laughs> Ale muszę kiedyś tak odpalić i przejść całą tą grę, ponieważ podobno jest świetna. Tylko że w tej grze podobno NPC zwykłe, nawet jakiś zwykły taki nawet sprzedawca jest w pełni zaprogramowany. Zwykły taki NPC, zwykły dosłownie sprzedawca, on dosłownie, ten NPC to dosłownie żyje. On otwiera ten sklep z rana, jakbyśmy szli tam za nim, chyba jest nawet jakieś kilka nawet filmików, w których ludzie idą za NPC-ami i on dosłownie, te NPC tam wstają rano w swoim mieszkaniu, normalnie się myją, ubierają się, idą do pracy, w tej pracy tam stoją, zamykają sklep i wracają do siebie. Jakby jest w pełni integracja tego NPC-a z całym światem, z całym tym otoczeniem. To jest cudowne w Red Dead Redemption, tylko strasznie odrzuciła mnie ta gra przez właśnie tą, tak jak właśnie nawet powiedział przed chwilą autor tego filmu, że jest ona bardzo powolna, a ja nie wiem, gdzieś tam ta powolność mnie aż zmęczyła, mnie znużyła po godzinie grania, nie? Ale muszę kiedyś wrócić i ograć całego Red Dead Redemption 2. No.
że gra jest nazywana najbardziej realistyczną produkcją ostatnich lat, to zdecydowanie żywy świat oraz mechaniki sprawiające, że imersja tylko się pogłębia. Zanurzenie umysłu w świat przedstawiony odbywa się dzięki wykonywaniu różnych aktywności, takich jak golenie odrastającego zarostu, jak i włosów, jedzenie, spanie czy zajmowanie się swoim wierzchowcem. Również nie możemy nosić nieograniczonych ilości broni przy sobie, gdyż zwyczajnie zaburzyłoby to imersję. Dodatkowo używane przez nas karabiny czy rewolwery trzeba co jakiś czas czyścić. Również mechanika kupowania została stworzona w taki sposób, aby oddać jak najbardziej rzeczywistość. Otóż mamy możliwość przeglądania katalogu z dostępnym w sklepie asortymentem i wybieramy przedmiot, który chcemy kupić.
Ogromna ilość detali sprawia, że chcemy pochylić się nad każdym. Twórcy jednak balansowali pomiędzy realizmem a mechanizmem rozgrywki w taki sposób, aby nie zaimplementować mechanik, które jedynie utrudniałyby grę. Red Dead Redemption 2 jest dobrym przykładem, jak stworzyć w miarę realistyczną grę przystępną dla wielu graczy. Produkcja rozeszła się w ilości 44 milionów kopii oraz otrzymała pozytywne oceny zarówno od graczy, jak i recenzentów. No dobrze, ale jak to w końcu jest z tym realizmem?
Nie no, patrzę się. No tu muszę akurat to też wtoczyć, ale kurczę, patrząc czasami na opinię <laughs> recenzentów, to nie ma nawet na co patrzeć. Jak na przykład Bleak Fate <laughs> ma chyba 86 chyba, na coś takiego, na Metacriticu w recenzjach, w ocenach. 80 chyba 6 ma Bleak Fate. Bleak Fate, totalne gówno. <laughs> To na Steamie ma tam mega pozytywne coś takiego. Jak? Jak?
Czy sprawia, że rozgrywka jest urozmaicona, czy raczej nudzi? Choć wydawać się może, że nadmiar realizmu w grach może powodować zadowolenie wśród graczy, tak w praktyce jego nadmiar może zwyczajnie nudzić, przez co ci będą szukać bardziej dynamicznej rozgrywki w innych grach. Jak możemy zaobserwować, jest pewien procent graczy, którzy preferują rozgrywkę jak najbardziej realistyczną. Jednak mechanizmy potęgujące realizm mogą zwyczajnie skomplikować model rozgrywki, przez co gra zwyczajnie będzie odrzucać. Nawet w grach, które uchodzą za najbardziej realistyczne, mogą być pewne umowności. Realizm jest, ale nie zaburza w żadnym stopniu rozgrywki. Według mnie gry potrzebują pewną dawkę realizmu, jednak aby dana produkcja nie odrzucała zbyt nudnym i nieciekawym modelem rozgrywki, twórcy powinni starać się dawkować realizm w odpowiednich ilościach. A co wy myślicie o realizmie w grach? Czy może zaszkodzić, czy wręcz przeciwnie? Piszcie w komentarzach. To tyle na ten temat. Trzymajcie się, cześć!
W sumie, czy zaszkodzić? Nie wydaje mi się, żeby miał zaszkodzić. To zależy w sumie od gatunku gry tak naprawdę.